Hello. O Jezu, jestem w pełnej rozsypce, ale dobrze.
Dzień dobry.
Nie przypuszczałam jeszcze rok temu, że to się wydarzy, że dzisiaj będę gospodarzem takiego wydarzenia, bo rok temu o tej porze przygotowywałam się do pierwszego wydarzenia online, w którym się bardzo, bardzo stresowałam. No a rok później robię duże wydarzenie dla wszystkich uczestników moich wydarzeń online, więc no, jestem lekko podekscytowana. Ta podróż była warta tego, bo to był bardzo intensywny rok, bardzo intensywne dwanaście miesięcy. I też jeszcze dla wszystkich mam, które się czasem zastanawiają, jak łączyć życie zawodowe z prywatnym. Właśnie tak, że tam w sypialni obok leży mój syn, który zaraz wstanie, bo ja nie miałam go z kim zostawić. Więc yy, w wielu wydarzeniach bierze udział ze mną, jeździ ze mną. Po prostu żyje, żyjemy takim życiem. I to się da, dziewczyny, da się wszystko połączyć. Nie ma się co ograniczyć, że się ma dzieci, to się nie da. Czasem jest ciężko, czasem trzeba robić szpagaty, ale nie ma co szukać wymówek. A z czego się najbardziej cieszę, bo zupełnie inaczej się pracuje online, a z wszystkimi osobami. E, oczywiście nie są wszystkie, bo przez mój program przeszło ponad sto osób w zeszłym roku, a największe przyspieszenie mieliśmy w ostatnim kwartale. E, ale z tego, że zobaczę te osoby na żywo, to jest zupełnie inny odbiór. Mówię, nie będą wszyscy, ale przynajmniej myślę, że te czterdzieści procent. Więc, e, więc bardzo mnie ekscytuje to poznanie. Takie na live.
Pilnuję, żeby ludzie przyjechali dzisiaj wszyscy. A, nagrywasz mnie, wow.
Przyjechali?
E, tak, wysyłam im wiadomości. E, czekam, czekam, czy wszyscy już są. Kilka osób wczoraj przyjechało, a reszta, reszta jest w drodze, także mam nadzieję, że na dziesiątą dojadą.
Jest Patty, która odpowiedzialna jest za onboarding, czyli też za wiele rzeczy, które się tutaj dzieją, za wszystkich uczestników, e, za to, żeby mój kalendarz nie pękł w szwach.
Czasami pęka, ale <laughs> ogarniamy.
<laughs> I czasami dzwonię i mówię tak, o Boże, ty widziałeś, co ja mam w kalendarzu?
A czasami dzwoni i mówi, Wszech, wszechświat mnie kocha.
A właśnie czasem mówię do Patty tak, e, Boże Patty, e, popołudnie wolne, ktoś wypadł, ja mówię, dzięki Bogu, wszechświat mnie kocha. <laughs> Dzisiaj sobie odpocznę, nie? <laughs> Także mamy wesoło. A też najważniejsze w tej pracy to dobrze się bawić.
Dokładnie.
Oczywiście ja jestem wymagająca, no bo jestem, wiesz sama.
Jest, jest, potwierdzam, ale jest cudnie.
Nie ma lekko, ale też jest fajnie.
I super jest, to, mo- to muszę powiedzieć z mojej strony, ze strony onboardingu, że najcudowniejsze są relacje z tymi wszystkimi ludźmi, że na, ja się najbardziej dzisiaj cieszę, że poznam ich wszystkich, bo do tej pory gadałam z nimi przez telefon, przez kamerę, a dzisiaj mam ich tak na, na dosłownie na centymetr i będziemy, tak, i będziemy mogli tak jeszcze zobaczyć, czy się naprawdę tak super lubimy.
No właśnie. Taki, że można dotknąć, zobaczyć, czy jest prawdziwy. Ej, a by the way, fajną masz tą bluzeczkę.
A dziękuję, pożyczam od córki.
Chwilę, kiedy zaczęłam organizować mentoring, nie zdawałam sobie sprawy, że będę w stanie tak to wyskalować. Natomiast w momencie, kiedy zdałam sobie sprawę, stwierdziłam, że będzie świetnie połączyć ludzi, żeby się poznali i żeby też między sobą wymienili się tymi biznesami. Dlatego ten event, który organizuję dzisiaj, jest eventem dla nas. To nie jest event, gdzie mają być osoby jakieś, wiecie, bardzo znane medialnie. Nie. To jest event, żebyśmy się poznali i żebyśmy mogli z tego wynieść naprawdę fajny networking. No i tutaj zrobiłam taką, taką karteczkę. Bardzo fajne hasło. We make progress simply, not easy, but simply. Bo nie zawsze ta droga jest bardzo prosta. I pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj możemy sobie zeskanować ten kod Q R. Tutaj każdy, kto dzisiaj będzie na konferencji, może dowiedzieć się na przykład, o, Monika, czym zajmuje się Monika, co mamy, czego szuka, co może zaoferować, jakie są współprace, mamy kontakty, czyli każdy, kto nie zdążył się poznać przez cały rok pracy ze mną, może poznać się dzisiaj. Możecie się wymienić wszystkimi kontaktami. Zresztą ja, wiecie, na przykład robiąc choćby tutaj te katalogi, tą oprawę, również korzystałam z Kariny, która jest u mnie na mentoringu i pomogła mi to wszystko zorganizować. Więc jest masa wspaniałych ludzi, z którymi ja czuję się świetnie i dlatego postanowiłam, że połączenie to jest coś fajnego. I wybrałam hasło takie na ten event, że this journey is worth it, bo uważam, że naprawdę ta podróż jest warta tego. Te dwanaście miesięcy to była moja podróż do, od zera do fajnej skali, którą udało mi się zrobić na tym programie. E, ale skala skalą, a relacje relacjami. Do tego wybudowałam wiele wspaniałych relacji. Czy ta podróż miała swój koszt? Oczywiście, dlatego że bardzo dużo pracowałam, e, ale też ta praca sprawia mi przyjemność. Ja po prostu to kocham. I dzisiaj to spotkanie, jestem podekscytowana, mam lekko motylki w brzuchu, bo cieszę się, że zobaczę te wszystkie osoby na żywo, nie tylko przez kamerę. No i uważam, że ta podróż jest tego warta i Was też zachęcam do tego, żebyście robili wielkie rzeczy i marzyli o wielkich rzeczach. Monia dołączyła teraz do zespołu, ponieważ będzie się zajmować u nas kolejnym działem. Widzicie, piękna tutaj się już szykuje.
No, dziękuję.
<laughs> Działem w firmie, czyli dofinansowaniami, ponieważ się dalej rozwijamy.
Rozwijamy, tak.
Mamy różnego rodzaju już te certyfikaty i tak dalej, więc Monia przyjmuje ten dział. No i pędzimy do przodu, bo wiecie, ja za dwanaście miesięcy też chcę być w innym miejscu.
W totalnie innym miejscu.
A Monia już mnie zna z pracy.
<laughs> Tak.
Monia, jak się ze mną pracuje?
Zajebiście. O, przepraszam.
<laughs>
<laughs> Nie, jest wesoło, y, jest konkretnie, y, ale ja to lubię, bo po prostu wiem, jaki jest cel i wiem, jak do niego dążyć, ale jest, y, jest fun po prostu.
Jest śmiesznie, wesoło i zabawnie. Tak.
Jest, są super relacje tutaj u nas w grupie wewnątrz i zawsze jest wesoło, zawsze jest śmiesznie.
No właśnie, bo to też musi być fajne. Wiecie co, ta praca, oprócz tego, że mamy cele, mamy ambicje, mamy wymagania i w ogóle nie ma, że coś się nie da. Czasem pracujemy siedem dni w tygodniu, e, ale też chcemy się fajnie przy tym bawić.
Wszystko się da.
I śmiać.
Tak, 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 zawsze jest wesoło, tak, Boże, ile wczoraj się uśmialiśmy, cały dzień, cała droga do Warszawy, I cały pobyt w hotelu.
Nie? No.
Zawsze jest wesoło.
Bo to jest ten smaczek życia. Właśnie jak się śmiejemy, jak mamy, jak mamy przy tym fan, a nie spięcie.
I dzięki temu też nie mamy problemu z tym, żeby dużo pracować, bo, y, bo to jest przyjemne i wesołe.
No właśnie. Oh my god, jacy wy eleganccy.
Tak mamy.
Krzysztof, na pewno dużo osób go zna. Powiedz, czym się zajmujesz?
Ja zajmuję się sprzedażą w zespole Agnieszki, e, w rekrutowaniu oraz w prowadzeniu rozmów z osobami, z klientami.
Klientem. Ale powiedz teraz tak, tak po, po naszemu.
Słuchajcie, always be closing.
No, nie ma inaczej. Tak wczoraj mi obiecałeś dziesięć sprzedaży.
Nie da się inaczej.
Wrzuciłam za trzy punkty do kosza?
Rzuciłaś.
No.
Będzie.
Będzie. Ja wiem, że będzie. Oliwier. Oliwier też działa w naszym zespole. Jezus, ma metr dziewięćdziesiąt albo dwa.
dziewięćdziesiąt siedem. Dla szczegółowości.
Ale jeszcze powiem, że chłopaki zaczęli później, nie na samym początku, więc nie jesteście pełen rok, nie? Bo ja od roku prowadzę.
Nie, ja tu jestem od października.
Nie no, ja jestem, ja jestem sześć miesięcy, albo pięć? pięć miesięcy.
No to zobaczcie, jak to się wszystko super rozwija. Oliwier też y, działasz, nie? Z klientami na froncie.
Tak, e, działam w, z klientami na wideokolach, a raczej w zamierzeniu, żeby zdiagnozować problem, z jakim przychodzą. A trzeba zaradzić temu problemowi, przedstawić, w jaki sposób możemy go rozwiązać i wtedy możemy zacząć działać.
Profesjonaliści.
<laughs> Tylko tak wygląda.
<laughs> Ale też jest zabawnie, nie?
Mm.
Nie, no nie wyobrażam sobie inaczej pracować niż w taki sposób, nie?
No właśnie.
Fajnie, fajnych ludzi się spotyka też, e, cieszę się, że w naszych rękach jest to, gdzieś tam z kim pracujemy, trzeba przeselekcjonować gdzieś tam te charaktery, mimo wszystko, żeby pracować jednak z fajnymi ludźmi, dlatego jeżeli już, e, jeżeli już pracujemy, to z ludźmi, z którymi się pracuje miło.
No właśnie. I ja też tak uważam, dlatego atmosfera, to co mówiłam, jest najważniejsza. Rafał, Augustyn, Południowa Polska. Dzień dobry, bo nie wiem, jak mam Cię przedstawić.
Whatever you like.
Czy wy rekrutujecie wzrostem jakoś?
To, co, to, co robimy i czym się zajmujemy, e, dla mnie to jest początek teraz czegoś dużego, czegoś wielkiego, dużego biznesu. Dlaczego? Bo e, bardzo dobrze sprzedajemy, to jest raz. E, wchodzimy w nowe technologie, czyli A I.
Widzieliście chłopaków?
To jest dwa. Będziemy zajmować się nie, nieruchomościami. Tych nisz jest dużo, e, dlatego może wyglądamy na trochę zmęczonych, ale e, to kosztuje nas sporo czasu, ale jak stoimy tu we trójkę, jesteśmy przekonani, że za dwa lata, za rok będziemy w zupełnie innym miejscu, w miejscu, które będzie fucking huge.
No pewnie.
ましょう。
Chcesz wyjść na rynek japoński?
なぜなら明日は今準備する人でも。
Ej, to jest niesamowity postęp technologiczny teraz, nie? To jest niesamowite. Za techn- musimy podążać za technologią.
Front, brand, góra lejka, środek lejka, dół lejka i parę innych jeszcze rzeczy.
Front. I dlatego to wszystko może działać w większej skali.
Mhm.
Bo jakbym była sama, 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 to uwierzcie mi, nie byłoby szans. Każdy w tym zespole ma swoją mega, mega ważną rolę.
Będziemy o tym mówić na prezentacji.
Dokładnie.
To, to co my tutaj tworzymy może w tym pokoju, ale to jest struktura sprzedażowa, infrastruktura sprzedażowa, bo o tym będziemy dzisiaj mówić. Jeżeli masz infrastrukturę sprzedażową, na którą składają się także ludzie, możesz robić duże rzeczy, możesz robić milion.
Miały być dwa zdania.
Jeżeli masz więcej ludzi, masz um, procesy, procedury, możesz robić pięć. A jak masz już też gotowe z procedurami na pięć, to trzeba się zastanowić, co robisz, żeby zrobić dziesięć.
W zeszłym roku było zero, teraz jest ponad sto osób, a co będzie za rok, to zobaczymy.
Ja wiem, ale nie powiem.
No ja też nie powiem, ale plany są.
Tak, kto trzyma się trendów, potrafi je przewidywać, to jest trend is king. Cash is king, attention is king, trend is king.
Cash is king, ale attention i trend. I łapa, łapanie tego, i zaufanie.
I trust, i trust. No.
I to wszystko razem.
No już chodzę w tryb prezentacji, teraz możemy rozmawiać.
Nie, teraz idziemy na kawę.
Cały czas nagrywam.
Typowe obowiązki na piętnaście minut przed wystąpieniem. Pies. Ja, moje życie nie jest nigdy standardowe, więc to nie jest tak, że ja teraz siedzę, wiecie, medytuję, przygotowuję się do wystąpienia. Widzisz, Konrad, nie? <laughs> To się dzieje. Akcja kokuś, popraw jeszcze. No, gdzie ona tam leci?
Dlatego nie zadaję typowych pytań, czy się stresujesz, jak nastawienie. No bo tu są ważniejsze rzeczy do zrobienia.
Rzeczy. Trzeba, wiesz, szefową nakarmić, wyjść, tam mało, mało jeszcze śpi, więc ja nawet nie mam czasu na ten stresik. On może dopiero przyjdzie albo po prostu mnie minie. Boczkiem, boczkiem.
Może to jest klucz do tego, żeby się nie stresować.
Właśnie. To jest klucz, żeby się nie stresować. Tyle rzeczy sobie nabrać, że nawet nie masz czasu pomyśleć o tym, nie?
Dokładnie, dokładnie. Nawet nie zauważysz, kiedy zaczynamy konferencję.
Chcę Was bardzo serdecznie przywitać. Bardzo się cieszę, że mogę Was spotkać, poznać, bo przez cały praktycznie zeszły rok, z niektórymi na początku, z niektórymi pod koniec, widzieliśmy się na online, pracowaliśmy na mentoringu i tak poznawaliśmy się, ale zupełnie inny jest odbiór, no po prostu na żywo, więc bardzo się cieszę. Dziękuję Wam, że jesteście. Dziękuję, dziękuję. Nie powiem Wam, że y, jeśli jest się organizatorem tego typu y, wydarzeń, to tak, nogi bolą już połowy dnia. Trzeba dobrać na pewno dobre buty, bo mnie już, dziękuję Iwo, dziękuję, że jesteś moim makijażystą. Weszłam teraz do pokoju szybko się poprawić, bo jest wspaniale, ale energia, powiem Wam jednak też trzeba sobie chwilkę o nią zadbać.
Nawet nie wiedziałem, co robię.
Więc dziesięć minutek czas operacyjny na make-up, na świeżość, bo teraz y, wystąpienie jednej z moich kursantek, a później, a później jeszcze nasze o nowej technologii. Więc musimy być fresh.
Ja nie wiem tylko, jak dociągnę do końca, do końca dnia w tych szpilach. <laughs> Teraz już fresh, schodzę na drugą część konferencji, ale to, co właśnie dzisiaj mogę powiedzieć, ważne, yy, trzeba dobrze dobierać strój, nie? Może nawet się przebierać w środku, jeśli chodzi przynajmniej o obuwie. Bo ciebie też bolą nogi, bo widzę, że już jesteś na wysepkach.
No, <laughs> trzeba do, dobrze obuwie dobierać. <laughs> Ja, ja na razie w przerwie korzystam z tego, że mogę zdjąć za chwilkę. No może zmienię właśnie, zaraz zobaczymy.
Szczególnie dla prowadzących, nie? To po prostu ze dwa, trzy outfity. Ale następną konferencję planuję zrobić na dużo więcej osób, więc oczywiście e, wtedy myślę, że sobie już przygotuję dwie stylóweczki. Nawet może kogoś poproszę, żeby mi pomógł. Stylóweczka taka jedna, a potem tylko zmiana butów i dodatków i już byłoby super. No to co? Idziemy? Dom. Powiem Wam, że to był mega ekscytujący, ale też intensywny dzień. No, ale czuję, że naprawdę to było bardzo wartościowe i dobrze zrobione. No i co, ja też wszystkim dziękuję uczestnikom i też całemu mojemu zespołowi. Dobra robota.